Spojrzał mi w oczy pewnej nocy i powiedział: lubię cię, ale nie jestem w tobie zakochany. Siedzieliśmy na kanapie i oglądaliśmy kryminalny serial. Pochyliłam się, żeby go pocałować na dobranoc. Powiedziałam jak zawsze przez dwa lata, że go kocham. Nie odwrócił słowa. Wziął pilot, wyciszył telewizor i spojrzał na mnie bez mrugnięcia. Lubię cię, Kasia. Naprawdę cię lubię, ale nie jestem w tobie zakochany, powiedział Marek prosto w oczy. Słowa uderzyły mnie jak cios. To nie było rozstanie. To była degradacja. Przekazał mi nowe warunki naszej relacji i oczekiwał, że je przyjmę. Jestem analityczką systemową. Nie radzę sobie z niejasnymi uczuciami. Przetworzyłam informację. Lubi mnie. Nie jest we mnie zakochany. Zrozumiałam. Powiedziałam dzięki za wyjaśnienie. Nie krzyczałam, nie pytałam dlaczego, nie błagałam. Skinęłam głową, wstałam i poszłam spać. On liczył na scenę. Nie dostał nic poza spokojem. Nie wiedział, że właśnie włączył klauzulę rozwiązania umowy. Zdjął mnie z pozycji partnerki i zrobił ze mnie współlokatorkę. Od następnego ranka zaczął obowiązywać protokół współlokatora. Zwykle wstawałam, całowałam go i robiłam kawę dla nas. Już nie. Wstałam, nastawiłam ekspres, nalałam sobie kubek, resztę wlałam do termosu i wyszłam do pracy. Zostawiłam pusty garnek na blacie. Mężczyzna, który robił mu kawę każdego ranka, bo kochał go, przestał istnieć. Przez pierwsze dni Marek wyglądał na ulżyło mu. Miał swój spokój. Nie musiał odwzajemniać miłości. Małe rzeczy zaczęły się składać. Kiedy poprosiła go koleżanka, żeby zarezerwował stolik dla znajomych, powiedziałam: przykro mi, jestem zajęta. Dzwońcie sami. Robiłam pranie. Tylko swoje. Robiłam zakupy. Kupowałam jedzenie dla siebie. Nie brałam jego ulubionych chipsów, ani tej drogiej sojowej mlecznej alternatywy, którą lubił. Gdy zapytał o paragon, wysłałam zdjęcie rachunku i napisałam, ile mu wychodzi jego połowa. Przez dwa lata on nigdy nie płacił za zakupy. Kiedy samochód zaczął stukać, przyszedł do mojego biura i czekał, że ja to załatwię jak zawsze. Odpowiedziałam neutralnie. Brzmi stresująco. Yelp ma dobre warsztaty. Urodziny były prawdziwym testem. Kiedyś planowałam niespodzianki, weekendy i drogie prezenty. W tym roku wywróciłam się na bok i powiedziałam: wszystkiego najlepszego, Marek. Miłego dnia. Kiedy zapytał o plany, powiedziałam: pomyślałam, że świętujesz z przyjaciółmi. Mogę kupić pizzę i obejrzeć film, jeśli chcesz. Jak kumple. Słowo kumple było wyważone celowo. Najboleśniejsza była kwestia finansowa. Wyłączyłam swoją kartę z naszego wspólnego abonamentu telefonicznego. Już nie jesteśmy rodziną, napisałam. Musisz założyć własne konto. Nie miał stałej pensji. Miał dorywcze zlecenia i spore wydatki na zakupy. Całe życie opłacał facet, który go kochał. Próbował wszystkiego, żeby przywrócić starego mnie. Zostawiał bałagan. Przesuwałam rzeczy na jego stronę sypialni. Odtwarzał smutne piosenki głośno. Zakładałam słuchawki z tłumieniem hałasu. Pewnej nocy wrócił pijany w mojej starej koszulce i płakał, że tęskni. Spojrzałam na niego z delikatnym współczuciem, jak sąsiadka, której zaginął pies. Wygląda na to, że masz ciężki czas. Myślałeś o terapii? Powiedziałam. Łzy przestały płynąć. Popatrzył na mnie z przerażeniem. Zrozumiał, że nie ma do czynienia z załamanym partnerem. Ma do czynienia z systemem działającym według specyfikacji. Ostateczny upadek przyszedł przy przedłużeniu umowy najmu. Znalazł mnie nad papierami w kuchni. Przedłużymy? Zapytał cicho. Nie, odpowiedziałam. Podpisałam umowę na jednopokojowe bliżej biura. Wprowadzam się pierwszego. Zostawiasz mnie? Krzyknął. Przypomnij sobie, że jesteśmy współlokatorami. Współlokatorzy rzadko razem podpisują nowe umowy, gdy jeden się wyprowadza. Krzyczał, że to nie fair, że się pomylił, że mnie kocha. Bardzo jasno mi powiedziałeś, że nie jesteś we mnie zakochany? Odpowiedziałam spokojnie. Uwierzyłam ci i dostosowałam się. Nie karzę cię, Marek.